Czyli tak, mamy. Skończyła się przeciąganie liny, poleciała krew konfetti, Marta i Patrycja są w parterze, sukienka i koszulka, zróbcie
Usiądź sobie po turecku. Tak. Wspólne.
Mówię, że i tak nie będzie
reakcję, tak?
Tak, wyżej, tak, ja bym wyżej, tak, dużo, tak, dobrze, tak.
Tak, bardzo fajnie jest.
Ta wysokość jest super.
Jest świetnie, bo to w ogóle nie przeszkadza, że wy jesteście w kostiumach rodzin, po prostu animujecie to, co tam macie.
Tak.
Super.
Podchodzicie tu, dotykacie się rękami.
Podchodzicie, zróbcie to, co się miało zadziać.
Podchodzicie, dotykacie się rękami i wracacie.
Ale pięknie.
Zwróćcie się do siebie jeszcze, tak?
Tak trochę, o.
Tak troszeczkę, o, dokładnie, jakby spojrzeli na siebie. Odwróćcie.
Do publiczności.
Myślcie w ten sposób, tak jakbyście to byli wy po prostu, tak? Czyli zobacz.
Jezus, jak to pięknie wygląda.
Jest ta koszulka, podchodzę, trzymamy się tutaj za ręce.
Mi się podoba.
Spoglądamy na siebie, spoglądamy znowu na tę sytuację i odchodzimy. Dobrze? Tak jakbyście normalnie wy reagowali na to.
Nie, ale wiesz co, nie tyłem odchodzimy, tyłem, żeby suknię było widać.
Tyłem, żeby było widać suknię, tak, i koszulę.
Tak.
Czyli wycofujemy się, ok? Jeszcze raz to załóżcie, proszę.
Mhm.
Tak.
Dotykacie się.
Spoglądają na siebie jakby. Nie do końca, Aniu, wiesz, tak, o to, świetnie, doskonale zrozumiałaś, o co mi chodzi.
Tak. I tyłem, i wracacie.
Tak trzeba oszukać. I tyłem wracamy.
Ręce na dół opuszczacie, o.
Tak jest.
Tak.
Świetnie, to bardzo dobrze wygląda, doskonale. Jest to spektakl powstający w ramach warsztatów teatralnych przez 2 tygodnie. Pracujemy z młodzieżą nastoletnią. Towarzyszą nam także osoby wymagające nieco więcej opieki, osoby tak zwane niepełnosprawne. Jeśli chodzi o to, co przygotowujemy, praca równo obciąża wszystkich. I tych, którzy sprawniej myślą, i tych, którzy z nieco większym opóźnieniem dochodzą do pewnych rzeczy. Aczkolwiek przy pracy okazuje się bardzo często, że mniej problemów z okazaniem emocji, z otwartością mają te osoby, wydawałoby się, Problematyczne z samej definicji. Skupiamy się na czym? Najważniejszą rzeczą, przynajmniej dla mnie, w pracy z młodymi ludźmi jest nie krzywdzić ich. Nie sprawić, żeby zamknęli się, tylko wprost przeciwnie, żeby nabrali odwagi, żeby otworzyli się, a cała zabawa w teatr, żeby także posłużyła im potem w życiu.
Właśnie spektaklowi ma towarzyszyć muzyka i pięcioro uczestników warsztatów stworzyło coś w rodzaju zespołu wokalno-instrumentalnego. Mam w grupie dziewczyny i dwóch chłopaków, czego część, tak jak zresztą w całych warsztatach, jest niepełnosprawna. No i cóż, podzieliliśmy się na pewne role. Ci, co lepiej śpiewają, śpiewają, ci, co grają, grają. I staramy się też poruszać, właściwie ja się staram poruszać ich umysły na tyle, żeby wydobywali z siebie pewne emocje, które mają towarzyszyć, czy towarzyszą spektaklowi.
Po czym tak, muzycznie musi być coś tutaj, więc dziewczyny wy będziecie. I zaczynamy się zawijać. Zawijamy się pomału. Tak. Ty, Patrycja, do grupy właśnie, gdzieś tam o.
Tak naprawdę schodzimy się do grupy. Schodzimy się do grupy. O tak, i taka grupa Leokona. Ręce, ręce. Tu bardzo ważne są ręce, że są powyciągane.
Do góry. A jedna ręka, każdy bierze i niech ma w świadomości, będziemy wyrzucać konfetti jedną ręką. Jak się zrzuci, jak tu już się splątamy, to wyrzucamy wszyscy takie konfetti, będziemy je mieć w kieszeni.
Staramy się też przedstawić teatr jako miejsce, gdzie można operować symbolami. Staramy się uświadomić tym dzieciom, tej młodzieży, fakt, że w teatrze najważniejsza jest wyobraźnia i tylko ona może nas tak naprawdę hamować.
Wówczas z Mantui. Bardzo spokojnie i powoli. A pocztowymi końmi głośniej i szerzej, że tak powiem głosowo.
Wówczas z Mantui pocztowymi końmi przybył w to miejsce do tego grobowca.
Dobrze! Bardzo dobrze, bardzo dobrze. I tak trzymaj. I tak trzymaj. I teraz jeszcze postaraj się zrobić większą pauzę pomiędzy wówczas z Mantui a pocztowymi końmi. Żeby ta pauza była większa. Ok?
Staramy się tej młodzieży pokazać pracę aktora, pracę, jaką aktorzy wykonują na co dzień w teatrze, poprzez zabawę, poprzez różne ćwiczenia, które mają na celu uaktywnienie ich wyobraźni, pobudzenie ich świadomości i Polepszenie ich ekspresji.
Zdecydowaliśmy, że kostiumy będą symboliczne, leciutko nawiązujące do epoki. Tym elementem będzie taki renesansowy kołnierz, który młodzież wykonała z tiulu. Rodzina Romea nosi kołnierze i mankiety w kolorze zielonym, rodzina Julii w kolorze takim lawendowym, fioletowym. Na naszych zajęciach wycinaliśmy, cięliśmy, zszywaliśmy i wciągaliśmy gumki i takie ozdobne elementy do tych kołnierzy i mankietów. Ponadto szyliśmy kotarę, robiliśmy bardzo dużo takiego czerwonego, zjawiskowego konfetti, które również będzie wykorzystane w spektaklu, ale w jaki sposób tego nie powiem. Praca w naszej grupie układała się świetnie. Nasza grupa była akurat dosyć kameralna. Pracowaliśmy początkowo przez pierwszą godzinę w piątkę, szóstkę, a potem mniej więcej w trójkę, bo to się też wahało. Fajna współpraca, wszyscy bardzo zintegrowani, z racji tego, że było mało dzieci, to od razu się poznawali, zaprzyjaźniali i bardzo fajnie ze sobą nawiązywali kontakt.
Bo nie ma honoru, prawdy i wiary w mężczyznach. Wszyscy są podli, przewrotni, kłamliwi, obłudni. Łzy i zgryzota skracają mi życie. Boże, jak głowa mnie boli, pulsuje, jakby się miała rozpaść na kawałki. Z tych wszystkich dzieci, które wykarmiłam, tyś najpiękniejsza była, gdybym mogła ujrzeć wesele twe na własne oczy.
Staraliśmy się, żeby akurat cała praca, jaką wykonywaliśmy w poszczególnych grupach, my akurat we czwórkę prowadziliśmy grupę teatralną, żeby przez w zasadzie każdy element pracy warsztatowej aktora, przez emocje, przez ruch, przez pracę z ciałem, z głosem, żeby pozwolił im się zetknąć z materią teatralną, ale w dużej mierze przez zabawę, żeby przede wszystkim oprócz tego, że robili naprawdę bardzo ważne rzeczy, bardzo, bardzo poważnie podchodzili do tej całej pracy i wykonali naprawdę kawał pięknej roboty, bo myślę, że każda osoba, która w jakikolwiek sposób zetknęła się z teatrem, wie, że praca nad Szekspirem, a nasze dzieciaki akurat zajmowały się tekstem Romeo i Julia Szekspira, to naprawdę bardzo, bardzo trudna rzecz i bardzo pięknie sobie z tym poradzili.
W tym pączku małym jednako się skryły trucizna groźna i leśnicze siły.
W ziołach i ludziach podobne sprzeczności walczą zawzięcie, dobro przeciw złości. A tam, gdzie dobro zwyciężone pada, śmierć robak wchodzi i roślinę zjada.
Przyniosłam panu wieść o śmierci Julii.
Wówczas z Mantui pocztowymi końmi przybył w to miejsce do tego grobowca.
A nim do grobu szedł, zagroził mi śmiercią, jeśli zostanę i go nie opuszczę.
Przybył, by kwiaty złożyć na jej grobie. Kazał z dala stać, nie posłuchałem.
Nasze stowarzyszenie In Gremio zaprosiło do realizacji również osoby niepełnosprawne. Także z grupy 30 osób, które przygotowują spektakl Romeo i Julia Parafraza, 10 z nich są to osoby niepełnosprawne, które nie wymagają opiekuna. O ile obawialiśmy się o współpracę dzieci, które są, one są w ciągu roku szkolnego uczęszczają na zajęcia do świetlic socjoterapeutycznych. I zastanawialiśmy się, czy ta współpraca się uda, jak to wszystko będzie wyglądało. Muszę przyznać, że jest fantastycznie, jest naprawdę wspaniale. Jedni się opiekują drugimi nawzajem. Tyle radości i tyle entuzjazmu w działaniach wspólnych. To naprawdę przyjemnie się na to patrzy. Mamy tutaj plakaty przygotowane przez już uczestników warsztatów. Tamten rysunek po lewej jest to rysunek zrobiony przez chłopca niepełnosprawnego, przez Karola. Natomiast tutaj dziewczyny, które tutaj usiłują się chować za plakatem, to jest ich rysunek. W materiałach prasowych przygotowanych mamy również ulotki robione przez nasze dzieciaki, także one też są z prac, z rysunków dwóch chłopców, którzy akurat tam siedzą. Jeden fotografuje.
A jak się pan nazywa?
Nazywam się Tomek Przyborowicz.
A czym się pan zajmuje?
Zajmuję się bardzo wieloma rzeczami w życiu, ale najczęściej zajmuję się wszystkim, co związane z muzyką. Jestem basistą, jak się okazało ostatnio również komponuję. Pilnuję Szymka. Chodź. To jest Szymek Błyskawica. Trzeba go pilnować, bo jest szybki jak błyskawica.
Na czym pan najbardziej lubi grać?
Tak naprawdę mogę powiedzieć, że gram na gitarze basowej. Głównie na instrumentach Szymek.
Cięcie. Zróbmy cięcie.
Podoba się panu na warsztatach?
Bardzo mi się podoba, mam wspaniałą grupę. To jest orkiestra prawie symfoniczna, sekcja perkusyjna, Wojtek, Szymon, jeszcze jest Marta, ale Marta niestety dzisiaj się bardzo źle poczuła i pojechała do domu. Jest Paula i Iza, które są naszymi chórzystkami.
A jak się pracuje razem?
Bardzo fajnie. Bardzo fajnie.
Kim jest największy?
Bardzo mi się podoba praca tutaj z dzieciakami, właściwie z młodzieżą, już to nie są dzieci. No jest super. Bardzo, bardzo, bardzo pracowicie i bardzo duże efekty osiągamy w niedługim czasie. Nie, Szymek? No właśnie.
No to nazywam się Ania Klepińska, mam 17 lat. Na co dzień interesuję się najbardziej tańcem. Ogólnie lubię też różnego rodzaju sport. Najbardziej lubię robić na warsztatach. No najbardziej lubię uczyć się nowych rzeczy. Lubię w ogóle nowe doświadczenia. I w przyszłości chciałabym zostać tancerką. Najbardziej jest to moje marzenie.
Ja się nazywam Mirella Lix, mam 15 lat. Będzie w październiku. Czym się interesuję? Nie mam zainteresowań. Wszystko po prostu lubię. Może dobra, najbardziej to muzyką. W wolnym czasie najbardziej lubię spotykać się z przyjaciółmi, moimi najbliższymi. I co chcę robić w przyszłości? Nie zdradzę.
Mam na imię Karol Godzina, mam 11 lat. Moim zainteresowaniem jest rower, rolki i komputer. I lubię na warsztatach grać jako Romeo. I chciałbym w dorosłości zostać aktorem, kamerzystą, policjantem i dziennikarzem telewizyjnym.
No myślę, że to był wspaniały spektakl, dlatego że ci młodzi ludzie w tak krótkim czasie zmierzyli się z było nie było Romeem i Julią. Zrobili bardzo ciekawą adaptację, gdzie nie tylko te dzieci pełnosprawne, ale również te niepełnosprawne pokazały się z jak najlepszej strony. Myślę, że choć Romeo i Julia tutaj główni bohaterowie to były role nieme, to jednak przemawiały właśnie symbolami. To było coś pięknego.
Moje dziecko pierwszy raz brało udział w takich warsztatach teatralnych. Jestem bardzo zadowolona i na pewno następnym razem, jeżeli będzie miał okazję, znowu skorzysta. Także bardzo, bardzo fajne przedsięwzięcie.
My impression was very beautifully done. I'm very impressed with the way they treat the children and how talented they are.
So yes, this is a really nice experience for me, especially being a teacher. And I see how well everybody gets along with each other and with their teachers and with their parents.
Bardzo pozytywne wrażenia. Córka była bardzo zadowolona, brała udział w warsztatach i była bardzo zadowolona, ja też.